Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy naszych kolegów i koleżanki przy telewizorach, waszych rodziców i zapraszamy całą rodzinę do spotkania z Panem Jezusem w naszej kropelce radości. Dzisiaj chcemy podziękować Panu Jezusowi za to, że przychodzi na świat w rodzinie nazaretańskiej i prosimy Go także, by do naszej rodziny przyszedł z Matką Bożą i ze swoim opiekunem, świętym Józefem. Kołyszemy się i pokazujemy.
Józefie, stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj, z Maryją do nas przyjdź. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi.
Dziękujemy bardzo. Usiądźcie. Czy byliście może kiedyś na weselu?
Tak, byłam.
Na przyjęciu weselnym byłyście kiedyś?
Tak.
Na co szczególnie zwracaliście uwagę?
Na zabawę.
No właśnie, musi być dobra muzyka, ale najważniejsze jest, zanim ludzie siądą do stołu, to spotkanie w kościele, przy ołtarzu, który jest wtedy stołem tych właśnie młodych.
Na tańce.
Tam się spotykają z Panem Jezusem, aby Jezusowi powiedzieć: Panie Jezu, my się tak kochamy, że chcemy razem iść przez życie i zapraszamy Cię, abyś zamieszkał w naszej rodzinie, abyśmy z Tobą rozwiązywali wszystkie problemy małżeńskiego życia. A potem oczywiście najważniejszą sprawą w życiu małżonków to jest dziecko. Jakże są biedni małżonkowie, którzy nie zawsze ze swojej winy nie mogą mieć dzieci. Bo dziecko jest najpiękniejszym darem dla każdego ojca i dla każdej matki. Tak się, kochani, pięknie składa, że dzisiaj chcielibyśmy podziękować mamusi i tatusiowi za to, że założyli rodzinę, że zaprosili Pana Jezusa i że my właśnie w tej bezpiecznej rodzinie możemy przygotować się do czekających nas w przyszłości zadań, które podejmiemy, wykonując takie czy inne zawody. Nie sądźcie, kochani, że tylko dzisiaj narzeczeni zapraszają Pana Jezusa, by zamieszkał w ich rodzinie. Kiedy Pan Jezus rozpoczyna swoją publiczną działalność, także jest zaproszony przez narzeczonych Do Kany Galilejskiej, gdzie odbywa się wielkie wesele, a świadkiem naocznym jest święty Jan. Posłuchajcie, jak o tym nam święty Jan opowiada. Powstańcie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
A ty, dobrze.
Mama Pana Jezusa i On sam ze swoimi uczniami zostają zaproszeni na wesele. Są świadkami kłopotu gospodarzy. Zabrakło wina. Maryja pierwsza dostrzegła ich zmartwienie. Prosi Jezusa, by przyszedł z pomocą. Ona wie, że Jezus jest Bogiem i może zaradzić wszelkim kłopotom. Na prośbę swej mamy Jezus sprawia cud. Zamienia wodę w wino. Przez to wydarzenie wybawia Pana młodego z kłopotu, ale nie tylko. Świadkowie cudu poznali i uwierzyli, że Jezus jest naprawdę Bogiem. Cud w Kanie Galilejskiej jest pierwszym znakiem, przez który Jezus pokazuje swoją chwałę.
Oto słowo pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siądźcie. Właśnie, kochani, piękna misja Matki Bożej, a także Pana Jezusa. Pan Jezus z radością spotyka się z młodymi, chce przyjęciem zaproszenia powiedzieć, że do każdej rodziny, do każdego małżeństwa przyjdzie, by z nimi zamieszkać. Ale kochani, przenieśmy się teraz na przyjęcie weselne w naszej rzeczywistości. Co by się stało, gdyby na przykład brakło chleba na weselu, czy jakiejś innej potrawy? No małżonkowie byliby zmieszani bardzo, a ludzie by plotkowali na ten temat.
Załamani.
Zaprosili nas i wracamy z wesela głodni. W czasach Pana Jezusa podstawowym płynem to wino było tak, ono nie miało tyle alkoholu, jak teraz mają wina, ale ludzie nawet więcej pili wina czasem niż wody, bo woda w Ziemi Świętej była jednym z najdroższych płynów.
Było wino.
I patrzcie, kto zauważa, że brakuje wina?
Matka.
No Matka Boża.
Maryja.
Chociaż później dopiero zostanie oficjalnie ogłoszona Matką wszystkich ludzi, to już mówi, synu, nie mają wina, musisz pomóc. Nie mogą małżonkowie się smucić na weselu, niech mają wielką radość. I pięknie zwraca się do sług. Jakim przesłaniem? Cokolwiek syn każe wam zrobić, to róbcie. Słuchajcie mojego syna. W 6 stągwi kamiennych Pan Jezus mówi, nalać je wodą, błogosławi i każe zanieść gościom. I szok przeżywają wszyscy, że to wino jest lepsze od tego, który wcześniej pili.
Tutaj właśnie widzimy, jaka jest wielka rola Pana Jezusa, który pomaga małżonkom w rozwiązaniu problemów życiowych i misja Matki Bożej, która podpowiada swojemu synowi: dziecko, musisz już pomagać, musisz już pomagać. Oficjalnie wszedłeś może w działalność swoją jako Zbawiciel, ale tę sprawę konkretną trzeba pięknie rozwiązać. No i wychodzą weselnicy z wielką radością, że żadnej potrawy i żadnego płynu nie zabrakło. To zadanie Matki Bożej w szczególny sposób jest realizowane wtedy, kiedy przed swoją śmiercią na krzyżu Pan Jezus pokazuje na Matkę Bożą i mówi: niech ona będzie matką każdego z was. Czyli ja często przypominam, że na ziemi mamy trzy matki. Pierwszą, która nas urodziła, drugą Matkę Bożą, jaką daje nam Pan Jezus, a trzecią jest nasza Ojczyzna Polska. Bardzo często, kochani, miejsca sanktuaria Matki Bożej nazywa się Kaną Galilejską, współczesną Kaną Galilejską. I tak nazywa Jan Paweł II Jasną Górę w Częstochowie, gdzie jest czczony obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Właśnie zawsze z tego miejsca przypomina papież, Matka Boża mówi do nas, do wszystkich pątników, którzy przychodzą na Jasną Górę. Cokolwiek Syn każe wam czynić, to czyńcie. Słuchajcie mojego Syna. Matka Boża zatroskana o nas przypomina nam o tym, abyśmy Jezusowy przepis na życie realizowali na co dzień, bo jest zatroskana o nas. A szczególnie obraz Matki Bożej Częstochowskiej jest obrazem takiej matki, która bardzo dużo myśli o każdym z nas, ma takie przymrużone oczy i zatroskaną twarz, by powiedzieć: dzieci, ja was kocham, ale wygracie życie, jeżeli będziecie słuchali mojego Syna Jezusa Chrystusa. Ojciec Święty jeszcze Jasną Górę nazywa także ołtarzem i konfesjonałem, bo tam jest dużo konfesjonałów i tam wielu ludzi się nawraca. I kochani moi, a naszą Kaną Galilejską to jest Kościół, a w Kościele msza święta. Tu nas Pan Jezus z Matką Bożą zaprasza też na ucztę. I podczas każdej mszy świętej, jak pamiętacie, dokonuje się wielki cud. Chleb i wino Opłatek i wino, które kupuje się za pieniądze złożone na tacy. Czyli to jest ofiara wszystkich ludzi z danej parafii. Pan Jezus swoją mocą zamienia w swoje ciało i w swoją krew. I pragnie, abyśmy żywego Pana Jezusa przyjmowali w Komunii Świętej. Dlatego zapamiętajcie sobie, że każdy kościół jest Kaną Galilejską, a szczególnie Kaną Galilejską są sanktuaria Matki Bożej. Znacie oprócz Jasnej Góry inne sanktuaria Matki Bożej?
W Licheniu jest.
Tak, pięknie. U nas w mojej diecezji jest także Matka Boża Gidelska, taka ma w mojej figurce. Też pielgrzymują do niej ludzie. Oczywiście Częstochowska jest Matka Boża w takim nowym sanktuarium na Makowym Wzgórzu, w Praszce, no oczywiście w Dąbrowie Górniczej, także w Kalwarii Zebrzydowskiej, do której to Kany często jeździł czy chodził pieszo Jan Paweł II ze swoim tatusiem. Gdzie jest sanktuarium Matki Bożej, tam jest współczesna Kana Galilejska. Proszę.
A w Licheniu jest na przykład Matka Boska Licheńska.
Tak, tak, oczywiście. I tam też możemy Licheń nazwać, że to jest współczesna Kana Galilejska. Pomyślcie o tym. Panie Jezu, przez Matkę Bożą przypominasz nam, abyśmy byli posłuszni Twojemu wezwaniu, Twojej Ewangelii i robili to, o co nas prosisz. Ponieważ posłuchali Cię słudzy w Kanie Galilejskiej, dałeś piękny dar, wino, które było lepsze niż to wcześniejsze wino. Prosimy Cię, Panie Jezu, abyśmy, kiedy przyjdziemy do naszej Kany, na mszę świętą, w niedzielę i święto, mogli spotykać się z Tobą i mogli przyjmować Cię w Komunii Świętej. Tam zamieniasz swoją mocą boską chleb i wino w samego siebie, w swoje ciało i w swoją krew. Dziękujemy Ci za to, Jezu. Będziemy jak najchętniej otwierali się na Twoje słowo, aby postępować tak, jak Ty nas nauczasz. Powstańcie i kochani, podziękujemy Jezusowi za to, że każde sanktuarium maryjne jest współczesną Kaną Galilejską, że Matka Boża jest naszą matką, która nas naucza radosną piosenką.
I teraz.
Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą.
Boża radość jak rzeka, Boża radość
jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Boży pokój,
Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój
wypełnia duszę mą.
Boży pokój jak rzeka, Boży pokój jak rzeka, Boży pokój pełnia duszę mą.
Jak rzeka Boży pokój wypełnia duszę mą. Zapłać. Dziękujemy naszym przyjaciołom. Do zobaczenia na kolejnej kropelce radości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.